Grupa ORLEN aktywnie wspiera rozwój młodych talentów i zachęca do budowania kariery w dynamicznym środowisku. Podczas targów pracy pod tytułem Nauka i praca dla Ciebie, które odbyły się na Politechnice Warszawskiej filii w Płocku, ORLEN w formie prelekcji zaprezentował szeroką ofertę zawodową i rozwojową.
Kierunek ORLEN jest to nasz flagowy program stażowy, znany właśnie w Orlenie i co jest najważniejsze, prowadzona będzie do niego rekrutacja już od jutra, do nowej edycji, już 11. Przyjmujemy osoby, studentów i absolwentów kierunków wyższych na 6 miesięcy do nas na staż, do różnych obszarów. Staż jest płatny, macie swojego opiekuna, z którym realizujecie różnego rodzaju zadania stażowe. A to, co jest fajne, to to może się okazać dla Was furtka do zostania z nami na dłużej, bo wiele osób, które kończą właśnie staż kierunek ORLEN, zostaje z nami na stałe, zostaje zatrudniona. Prowadzimy liczne, stałe rekrutacje na stanowiska młodszych operatorów procesów produkcyjnych w zakładzie produkcyjnym w Płocku. Tych rekrutacji jest naprawdę dużo, potrzebujemy pracowników i zachęcamy Was do zastanowienia się nad tą ścieżką kariery.
Nasza praca to pełen dynamizm, cały czas coś się dzieje, duże wyzwania. Oferujemy zatrudnienie dla mechaników, monterów, automatyków, dla elektryków, ale to nie tylko praca, także oferujemy praktyki w naszej firmie dla uczniów szkół średnich, dla studentów, także płatne staże. Jest to bardzo atrakcyjna oferta.
Na specjalnie przygotowanym stanowisku uczestnicy mogli spotkać pracowników ORLEN, a także osoby, które odbyły staż w ramach programu Kierunek ORLEN. Była to okazja do rozmów na temat pracy w firmie, poznania szczegółów dotyczących rekrutacji oraz warunków staży. Targi pracy Nauka i praca dla Ciebie pozwoliły zdobyć cenną wiedzę, poznać rynek pracy i nawiązać kontakt z potencjalnymi pracodawcami. ORLEN jako lider branży chętnie dzielił się swoim doświadczeniem.